Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak przygotować sobie taką potrawę, która moim zdaniem powoli chyba odchodzi w zapomnienie, a mianowicie będzie to pieczeń huzarska. Słuchajcie, pieczeń huzarską możecie przygotować z różnego rodzaju mięsa. Może to być karkówka, może to być schab, może to być na przykład wołowina. Oczywiście przygotowanie troszeczkę się różni w zależności od tego, jakiego mięsa używacie. Ja dzisiaj do mojej pieczeni użyję, użyję karkówki. I teraz tak, co nam będzie potrzebne? Słuchajcie, tutaj mam tak, kilogram karkówki, trochę wędzonego boczku, cebula, kilka obranych pieczarek, jakieś dwie garście suszonych leśnych grzybów, pół szklanki bułki tartej, smalec i troszkę przypraw, do których potem przejdziemy w trakcie przyrządzania tej potrawy. Dobra, słuchajcie, od czego zaczynamy? To troszkę sobie to poodstawiam. Zaczynamy od, od mięsa. Tutaj mam tak, kilogram karkówki. I teraz co należy zacząć zrobić na początku? Na początku należy tą karkówkę, zobaczcie, ponacinać. Mniej więcej w ten sposób. Nie do samego końca. Na takie plastry, powiedzmy, około dwóch centymetrów. O, tak, nacinamy ją prawie że do końca, ale nie do samego, tak żeby to nam się wszystko nie rozpadło. No i tak sobie nacinamy tą karkówkę, zobaczcie, mniej więcej, no, plastry takiej szerokości, jakie chcecie potem mieć na talerzu. W ten sposób Wam to powiem. Takie dwa trzy centymetry, o. W ten sposób, nie nacinając tego do samego końca. No dobra, zobaczcie, widzicie, karkówka jest ponacinana w ten oto sposób, o, nie do końca, żeby się to wszystko nie rozpadło, ale tak bardzo właśnie głęboko. E, teraz co? Należy tą karkówkę po prostu opruszyć ze wszystkich stron, tutaj o, i pomiędzy tymi nacięciami opruszyć sobie solą. Słuchajcie, ja Wam potem pokażę, jakich przypraw jeszcze do tego używam, ale oczywiście wybór przypraw, których Wy sobie użyjecie, to jest Wasz wybór po prostu, ponieważ no jeden lubi takie przyprawy, lubi, drugi lubi inne, więc akurat to jest wolny, wolny wybór każdego z Was. Ja pokażę Wam po prostu, jakich przypraw ja używam. O, tu obracamy od spodu, opruszamy sobie wszystko solą.
O, w ten sposób. Teraz sobie tutaj to tak fajnie układamy wszystko, żeby to, żeby to się nie porozpadało. W ten sposób. Dobrze. Skoro mięso mamy oprószone solą, pasuje właśnie teraz użyć sobie różnego rodzaju przypraw. Ja używam do tego tak, już Wam pokazuję. Przede wszystkim przyprawy, która też chyba została, została pomału zapomniana, a która jest wspaniałą przyprawą do mięsa, mianowicie jest to gałka muszkatołowa. Ścieram sobie troszkę tej gałki. Nie za dużo, gałka muszkatołowa ma bardzo aromat, jest, ma bardzo taki, wiecie, mocny aromat. No, w ten sposób. Troszkę gałki muszkatołowej. Do tego dorzucam sobie kilka ziarenek, a dwie szczypty ziarenek czarnego pieprzu. Mm. No, jakieś takie, o zobaczcie, dwie szczypty tymianku. Tutaj mam kilka takiego gałązek takiego suszonego rozmarynu. Odrobinę czosnku granulowanego i dwie szczypty bazylii. To są przyprawy, których akurat ja używam. Tak jak mówiłem, wy możecie sobie użyć przypraw, no po prostu takich, jakich lubicie. No. W tej chwili to należy sobie wszystko fajnie, ładnie rozetrzeć. Ja używam do tego moździerza. Jeżeli używacie gotowych takich przypraw już suszonych, no to po prostu w palcach sobie pokruszcie, jeżeli moździerza nie posiadacie. O. I gdy te wszystkie przyprawy mam fajnie razem roztarte, bierzemy mięso i tak samo całe to mięso oprószamy tymi przyprawami. Tutaj pomiędzy, o, w ten sposób. Tak, żeby aromat tych przypraw potem doszedł wszędzie. W ten sposób sobie tutaj oprószamy całą tą karkówkę. I tak samo robimy z drugiej strony, zobaczcie. Chodzi o to, żeby to mięso było takie naprawdę aromatyczne, soczyste. O, w ten sposób, tak. Dobra, słuchajcie, mięso gotowe. Teraz czas zabrać się za grzyby.
No dobra, słuchajcie, pieczarki po prostu kroimy sobie w jakieś takie plastry. Nie muszą być jakieś, nie wiem, cienkie czy, czy coś tam. Po prostu chodzi o to, że i tak potem to wszystko jeszcze będziemy blendo-, blendowali na taką jedną masę, którą potem, e, tam na, będziemy nadziewali to mięso. A więc tak, kroimy kilka pieczarek. Ja zazwyczaj używam do pieczeni huzarskiej tylko grzybów leśnych, ale jeżeli ktoś nie ma na przykład grzybów leśnych i tak dalej, może sobie użyć pieczarek. Dlatego ja dzisiaj zrobię sobie takiego, taki miks. Troszkę pieczarek i troszkę grzybów leśnych. Oczywiście grzyby leśne musimy sobie namoczyć wcześniej w wodzie. W ten sposób sobie to wszystko kroimy. Tak samo cebula, słuchajcie. Nie ma znaczenia w jaką, jak, jak ją zbytnio pokroicie, ponieważ tak jak mówiłem, to potem będzie jeszcze wszystko blendowane na jednolitą masę. A, a ja kroję cebulę po prostu w taką dużą kostkę, zobaczcie. I wszystko na patelnię. To samo się tyczy, słuchajcie, tych namoczonych grzybów. Musimy je sobie teraz wziąć, wyjąć z tej wody, odcisnąć. O. I tak samo drobniutko je kroimy w ten sposób. Oczywiście tej wody z tych grzybów leśnych nie wylewajcie, ponieważ potem tą aromatyczną wodą będziemy podlewali tą naszą pieczeń w trakcie, w trakcie pieczenia. W ten sposób sobie to należy poszatkować wszystko, zobaczcie.
I teraz tak, gdy to wszystko mamy pokrojone, na patelnię wrzucamy łyżkę smalcu. Ja akurat mam taki smalec, słuchajcie, zawsze jak wytapiam sobie na przykład jakąś, jakieś podgardle, jakąś wędzonkę, jakiś boczek czy coś na patelni, potem ten tłuszcz, zobaczcie, ja sobie odlewam do tego słoiczka i mam taki fajny, aromatyczny potem smalec właśnie do smażenia, który fajnie pachnie wędzonką. Wam też polecam robić coś takiego. I teraz co? Te grzyby, tą cebulę na tym smalcu, na tej łyżce smalcu musimy sobie fajnie usmażyć i po prostu pod koniec smażenia musicie sobie to doprawić solą i pieprzem, tak żeby Wam to po prostu smakowało. Dobra, w czasie gdy cebula, grzyby się podsmażają, musimy sobie pokroić teraz ten boczek, tą wędzonkę, którą mamy. Obcinamy z niej skórę oczywiście, ponieważ skóra jest twarda. Ona się przyda do bigosów, do żurów i innego rodzaju potraw. Po czym kroimy sobie takie, takie plasterki około pół centymetrowe, słuchajcie. No, w ten sposób. Na takie plastry sobie to kroimy wszystko. No dobrze. E, teraz tak, bierzemy karkówkę i tutaj pomiędzy te nacięcia, o, w ten sposób wtykamy sobie te plasterki wędzonego boczku. O, tak to robimy. Tak starajcie się w ten sposób nakrawać plasterki, żeby one się potem fajnie chowały tutaj w tym mięsie, żeby nie wystawały zbytnio ponad. Tak to robimy, zobaczcie. Słuchajcie, gdy grzyby, cebula jest podsmażone, wrzucamy sobie to do jakiegoś naczynka, w którym to będziemy blendować. Może to być zwykły jakiś kubek i zwykły blender, ewentualnie o coś takiego jak ja mam. Ehm, tutaj wrzucamy te grzyby, tą cebulę, do tego dosypujemy sobie pół szklanki bułki tartej. I wszystko razem musimy zblendować, zmiksować. Chodzi o to, że bułka tarta po prostu zagęści nam tę pastę. Nie będzie nam ona potem wypływała z tej naszej pieczeni.
Na koniec, gdy macie zblendowane, weźcie sobie na palucha, skosztujcie. Ewentualnie doprawcie sobie solą, pieprzem, tak żeby Wam po prostu ta pasta smakowała. No i co robimy teraz, słuchajcie. Bierzemy tą karkówkę i teraz znowu rozchylając ją tutaj pomiędzy, pomiędzy tymi nacięciami, o, w ten sposób utykamy tam tą pastę cebulowo-grzybową. O, w ten sposób to robimy, zobaczcie. W ten sposób i znowu kolejne nacięcie. Tu odchylamy sobie boczuś i znowu tutaj utykamy sobie tą, tą naszą pastę. I w ten sposób robimy, aż każdy z tych nacięć będzie, będzie pastą wypełniony. Słuchajcie, teraz tak, gdy karkówka już jest, zobaczcie, ponapychana tym farszem, tym boczkiem i tak dalej, tutaj sobie ją musicie tak opościeśniać, żeby to miało taką jednolitą, że tak powiem, bryłę. I teraz musimy sobie to związać. O, ja do tego zawsze używam po prostu zwykłej dratwy. Jest to moim zdaniem najlepszy sznurek do takich pieczeni. I teraz zrobimy tak, słuchajcie, bo zawsze jak wiążecie, to potrzebujecie potem kogoś, żeby wam palcem przytrzymał i tak dalej. Ja wam pokażę, jak to lepiej wiązać. Po prostu bierzecie sznurek, raz, dwa, trzy, zawijacie i ściś-, ściągacie o tą pieczeń tutaj. W ten sposób, zobaczcie, to się już nie rozłazi, nie potrzebujecie kogoś, żeby wam tutaj palcem trzymał. I potem zrobicie drugi raz to samo. Raz, dwa i trzy. O, i sobie to zaciągacie. O, i w ten sposób wiążemy, wiążemy tą pieczeń. I związujemy sobie ją tak, żeby, żeby ona się po prostu nam nie rozpadała potem w trakcie tego pieczenia. O, i tu robimy tak samo z tej strony. Raz, dwa, trzy. O, tak samo ją ściągacie mocno. Raz, dwa, trzy. Czekajcie, troszkę mocniej sobie muszę. Chodzi o to, żeby, żeby ta pieczeń potem się nie rozpadała w trakcie pieczenia.
Dobra, moi drodzy, gdy pieczeń mamy związaną, zobaczcie tutaj w trzech miejscach, żeby o, ta pieczeń była taką jedną fajną bryłką, nie rozwalała się. Teraz musimy ją zawinąć w folię aluminiową i zawijamy ją bardzo szczelnie. Chodzi o to, żeby ta pieczeń w trakcie pieczenia nam nie wysychała. Ona musi zachować swoją soczystość potem. Na początku zawijamy ją w folię, potem będziemy ją dopiekać, ale najpierw ona musi być no, miękka. O, w ten sposób to robimy. Zawijamy ją folią no, około tak dwa trzy razy. Chodzi o to, żeby ten, ten sok po prostu nie, nie wypływał nam z tego mięsa podczas pieczenia. Żeby cały ten sok i ta wilgoć, która jest w tej pieczeni, została na razie w środku. O, w ten sposób to robimy, zobaczcie. Zawijamy sobie ją bardzo szczelnie. Po czym wkładamy do naczynia żaroodpornego. I moi drodzy, teraz tak, piekarnik na dwieście stopni i w dwustu stopniach, a grzanie góra-dół, pieczemy tą, tą karkówkę przez półtorej godziny. No dobrze, moi drodzy, słuchajcie, minęło półtorej godziny, odkąd tą karkówkę włożyłem do piekarnika. Teraz tak, minęło półtorej godziny, należy ją wyjąć, wyjąć ją z folii, wsadzić z powrotem do naczynia tego żaroodpornego, po czym podlać właśnie tą wodą, polać tutaj po wierzchu, tą wodą właśnie z tych namoczonych, namoczonych grzybów. Po czym wkładamy wszystko z powrotem jeszcze raz do piekarnika i teraz tak, co pięć, co dziesięć minut należy sobie wziąć łyżeczkę i po prostu polewać tą pieczeń, żeby ona nie wyschła, nie przypaliła się z góry, ale żeby się zrobiła taka ładna, fajna, rumiana. Słuchajcie, minęło około trzydzieści minut takiego dopiekania z wierzchu, żeby ta pieczeń się zrumieniła. W międzyczasie oczywiście tam co pięć minut trzeba było sobie polewać to tym sokiem, który, który był tam w tym waszym naczynku, w którym piekliście to. No i co, moi drodzy, na koniec przecinamy te sznureczki, którymi wiązaliśmy tą pieczeń i je wyciągamy. Pieczeń pachnie wspaniale wędzonką i grzybami. Uf, jest bardzo gorąca. Jest aromatyczna. Dobra, teraz pasuje Wam pokazać, jak to wygląda w środku. Chociaż mimo tego, że jest bardzo gorąca, tutaj w tych... Spójrzcie. Tak wygląda ta pieczeń w środku. O, kopci się z niej. Mam nadzieję, że będziecie widzieli.
Kroimy ją w ten sposób, na takie plastry, zobaczcie. W środku ten boczek, grzyby. Tak wygląda. <laughs> Tak wygląda ta pieczeń w środku. Słuchajcie, mam nadzieję, że przepis się Wam spodobał, że mm, zostawicie tam jakąś łapkę w górę. Bardzo to pomaga w rozwoju mojego kanału. Fajnie by było, gdybyście w komentarzach przypominali jeszcze jakieś takie właśnie stare, zapomniane przepisy, według których moglibyśmy sobie coś tam jeszcze, coś tam jeszcze zrobić. Um, dziękuję Wam wszystkim za miłe komentarze, za łapki w górę, za jakieś tam udostępnienia. No i fajnie by było prowadzić ten kanał razem, razem z Wami, dlatego właśnie piszcie mi, piszcie mi w komentarzach, jakie jeszcze przepisy, może ktoś z Was pamięta właśnie jakieś takie stare, zapomniane. Aha, i na koniec ten sos, który Wam tutaj został, zobaczcie, z tego po tym pieczeniu, wystarczy tam dosypać łyżeczkę, łyżeczkę mąki, zagotować i macie wspaniały grzybowy, aromatyczny sos do polania tej pieczeni. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.